Włoski kapłan święty Jan Bosko, który żył w XIX wieku, zakładał wtedy dla dzieci i młodzieży oratoria, a tam tych młodych ludzi uczył, że albo będziesz świętym, albo będziesz nikim. Dziś uroczystość wszystkich świętych. To uroczystość, którzy są świętymi, którzy otaczają tron Boga w niebie. Którzy to są? To ci, którzy byli kiedyś z nami na ziemi, a potem pomarli. Obecnie żyją inaczej z Bogiem, twarzą w twarz patrząc na Niego. My patrzymy na Chrystusa, obecnego w chlebie konsekrowanym, a oni wpatrują się w Niego twarzą w twarz. I dlatego w dzisiejszą uroczystość Kościół uczy nas, abyśmy oddawali cześć wszystkim świętym. Bo święci to ci, którzy uroczyście zostali nazwani tak przez papieża, zostali kanonizowani, oraz ci, którzy w naszym przekonaniu należą także do grona świętych. To w nich się wpatrujemy, to oni są dla nas wzorem, przykładem do naśladowania. Kardynał Macharski wołał do pielgrzymów w Starym Sączu na kanonizacji świętej Kingi, żebyśmy się nie lękali chcieć świętości i być świętymi, bo świętość nie jest zrealizowana i zarezerwowana dla małej grupy ludzi. Nie jest zarezerwowana dla wąskiej kasty, na przykład kapłanów czy zakonników, ale jest po prostu do świętości są zaproszeni wszyscy, bez wyjątku, których Bóg powołał do życia i istnienia. Ale Chrystus przypomina nam, że komu więcej dano, od tego więcej wymagać się będzie. Dlatego świętość to dla nas nakaz, propozycja oraz przykazanie Boże.
Pamiętajmy o tym, że świętość zaczyna się na ziemi. I nie jest tak, że dzisiaj żyjesz, jakby Boga nie było, bo czas jest bardzo krótki. Dlatego jakie życie, taka czeka cię wieczność. Niektórzy oddzielają życie ziemskie od życia w niebie, a przecież życie w niebie to kontynuacja tego naszego życia tutaj na ziemi. Bo przecież w prefacji mszy pogrzebowej modlimy się: życie Twoich wiernych, o Panie, nie zmienia się, ale się nie kończy, bo gdy rozpadnie się dom naszej doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Dlatego świętość musimy budować na ziemi, aby mieć szansę na jej kontynuowanie w niebie. Święty ewangelista Mateusz mówi: cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Często pytamy, kiedy się to stanie. Otóż stanie się to wtedy, kiedy nasze czasy będą erą ludzi świętych. Wtedy, kiedy 8 błogosławieństw, które słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, będą zasadą i fundamentem naszego życia na ziemi. Bo błogosławieni jesteście, gdy wam urągają, bo nie wstydzicie się wiary i Jezusa i dlatego wielka jest dla was nagroda w niebie. Co to znaczy być świętym? Święty to ten, który zachowuje harmonię między swoją wiarą i życiem. Bo nie można zamknąć Pana Boga w kościele, w domu czy w swoim pokoju. Bo nie z takim Bogiem mamy do czynienia. Mamy do czynienia z Bogiem, który był, który jest i który przychodzi. Mamy do czynienia z Bogiem Wszechmogącym. Jest to Bóg, który nas przenika, który nie jest na marginesie naszego życia. Bogiem, który jest w naszym życiu tylko od święta czy niedzieli. Dlatego Bóg mówi do nas: przyjdźcie do mnie wszyscy, a ja was pokrzepię i umocnię na dni pielgrzymowania na ziemi.
Bo świętość buduje się w domu rodzinnym, w normalnym domu rodzinnym, przy rodzicach, którzy żyją miłością, którzy nie żyją na próbę, którzy miłość swoją traktują jako zadanie, a nie tylko jako uczucie. Bo uczucie minie, a miłość jako zadanie trwa. Bo miłość to bezpieczeństwo, to odpowiedzialność jeden za drugiego, aż do śmierci, jak to było przez was obiecywane w kościele w dzień waszego ślubu. Świętość to trwanie w tradycji wiary Kościoła, bo dzisiaj wygląda to trochę dziwnie. Niektórzy świętują Halloween, uprawiają wróżbiarstwo, ale my, chrześcijanie, uczniowie Jezusa Chrystusa, mamy inne zwyczaje. My za naszych zmarłych zamawiamy msze święte. Wypisujemy imiona naszych zmarłych i polecamy ich w modlitwie Kościoła w tak zwanych wypominkach. To są nasze zwyczaje, o których musimy pamiętać, o których nie wolno nam zapominać, którego musimy uczyć nasze dzieci, wnuki i prawnuki. Popatrzmy przeto, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy przecież nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy, bo tak uczy nas święty Piotr. Ten Ojciec daje nam swojego Syna, który pozostał z nami w Eucharystii. W tej Eucharystii jest On dla nas pokarmem. W tej Eucharystii buduje również jedność Kościoła. My nie jesteśmy tu sami na ziemi, ale z nami są ci, których określamy mianem wszystkich świętych. I dlatego prośmy, niech Chrystus prowadzi nas do świętości, bo każdy, kto w Chrystusie pokłada nadzieję, uświęca się i podobnie jak On jest święty. Niech tak każdy z nas stara się układać swoje życie z Chrystusem. Amen.